Siemanko widzowie, dzisiaj cały dzień na czarno. Dobra, więc sobie wpisujemy black. Ale niestety was niektórych nie wiem, nie ma. Nie wiem dlaczego nie jesteście. Trudno. Teraz wpisujemy sobie. Można black, można black, różnie. To wygląda, jakby to był taki kostium w ogóle. Ale nie. Mm, może ten. Nie, nie. Naprawdę, dziękuję wam, że w ogóle piszecie takie miłe komentarze, nie takie niefajne. Akurat wiem, gdzie są czarne włosy. Tutaj pod tymi. No, kurczę! Muszę gdzieś pójść. Na przykład tu już. Mm. Oh my god, czemu tak głośno? Co? Czy ty masz na imię Wika? Nie. Nie wiem, o co jej chodzi. Mm, ale się teraz przy... O! Ty to... No właśnie, to jest teraz ładne. No takie o... No. O, to jest dla mnie teraz ładne. Tylko jest teraz problem, że mało jest takich czarnych, no wiecie, no. Tak rzeczy. Bo różne są w różnych kolorach, a jak chcemy takie, to to jest po prostu yy, z biało-czarne, więc trochę. Ale to jest jedyne cało czarne. To to będziemy musieli mieć. Lub to, bo to też jest całe czarne. I lub to. Ale to na razie jest najładniejsze. Są jeszcze różne tutaj iminki. Naprawdę mało jest czarnych. Ale może sobie poszukamy. Face black. Face black. Oj, nawet źle napisałem. Face. Czy jest tak coś? Oh my god. Co to? Ale to ładnie wygląda. Tylko jedno. Oh my god, czemu takie tu są dźwięki? To jest fajne.
To już będzie. No dobra. Teraz jakiś pojazd może. Cały czarny niech będzie. Limuzyna, ale niektóre właśnie to można nawet przefarbować. Sobie może przefarbujemy. O. Sobie przefarbujemy. No na czarno. Dobra, prędkość to będziemy dwieście. Dobra. Teraz jakiś domek trzeba sobie zrobić. Mm. Chyba tak wolno, tylko nie wiem, dlaczego to jest taki śmieć. Mm, dobra, nieważne. Mm. To może? Nie wiem. Ty, ten jest od razu czarny. Razem z tym, ale wolę ten. Bo biały też może w ogóle być. Jak tu widzicie. Mm. Mm. <clears throat> Robi nam się na razie domek. Otwieramy domek. Latarkę. Szkoda, że latarkę przeszkoda. Dobra, i sobie farbujemy domek na czarno. Dobra. Całkiem to fajnie wygląda, ale teraz właśnie. Co jest do jedzenia czarnego? Chyba nic. No nic. Trzeba coś znaleźć w propsach. No bo coś musi być czarnego, naprawdę. Nie no serio, nic czarnego nie ma. Jedyne co tu widać to czarny taki stolik. O. Jak ktoś jest czworem. Tu też nic nie. O, kola ma też jakieś tu te czarne te rzeczy. Bo niektórych rzeczy nie ma tak dużo czarnych. Prawda, czarny to rzadki kolor. Mm, a mam tu teraz. No to jest wiele więcej rzeczy, jak widać. Tylko trzeba przemalować. I już gotowe. Mało mi to!
Kurczę, postawiło mi się gdzieś inaczej, serio. Dobra. Teraz jest naprawdę więcej rzeczy. Pufa teraz. Naprawdę. Rzeczy, które są białe lub inne, to można je przemalować. Tak jak ten automat. No może sobie usuniemy. Przecież właśnie, zapomniałam o, o malowaniu rzeczy. Też, rzeczy też można malować, więc postawmy jeszcze... A, automat to nie można. Szkoda. Hmm. Jeszcze jest czarnego. Konsola! Konsola! Właśnie, konsola. Też jest czarna, więc można tu dać już. Telewizor właśnie jest czarny. Komputer! Kamera, właśnie. Komputer. Tu już mam komputer. I też telewizja jest od razu czarna. Właśnie, kamera jest czarna. Dobra. Co jeszcze czarny? Mikrofon! Mikrofon jeszcze czarny jest. Mm, co jeszcze niby jest? O, coś, o, to przemalujemy na pewno. O, no i teraz fajniejsze ozdoby. Tutaj, tak, tam. Niestety to nie jest czarne, szkoda, no ale ozdabię. Mm, tu coś też możemy sobie po prostu dać te różowe. A, mama mia. Teraz znowu czarny. Teraz pyk. To czarny zamiast różowego. Teraz różowy. I teraz czarny. Teraz różowy. Tutaj damy i taki, i taki, taki. A no kurczę! Pod wami to się postawiło. Goodbye róż. Mm. No, może potem będzie challenge na różowo, bo jeszcze nie wiem. Dobra, będzie tak na razie. Mój kot w ogóle jest obok mnie. O, mój śpiączkowy. Śpi, śpi, tylko śpi, naprawdę. On tylko sobie śpi. Ja mu nie przeszkadzam, on się ulepsza. W spaniu. On ciągle wygrywa konkurs spania.
Yeah. O, tu jest dwie rzeczy są. To kto? A, serio już nie mogę? Dobra, to. To. Może to. Chcę różne rzeczy wypróbować. Jeszcze inny bok. Dobra. A jest tu jakiś coś czarny w ogóle ten dymek? Nie, nie ma, szkoda. Mm. Dobra, w sumie to. Chciałam klimat czarny. To na prawo. Ej, całkiem spoko to wygląda. Naprawdę. Mm. Dobra, a teraz chodźmy tu na garaż. Dobra. Wyjeżdżamy sobie. Mm. Naprawdę, szkoda, że nie ma nic czarnego. Na jedzenia. Mm. W ogóle jeszcze mam plan kupić to. Widzicie, jakie te pojazdy też są ładne? Kurde. A i tym bardziej jak to jest ładne, bo już nie. I to jest ładne, to tylko trzeba było... A to jakie ładne, widzicie? Karta by też coś chciała. Ale to dopiero to trzeba kupić. Skręć. Zawróć. Dobra, idziemy od początku. Mm. Można zwalniać. Nie, no przez to! Zawsze to tak jest. Mm, ale to szybko wygląda. O, nie chcę zawracać. O. Mm. Iu. Nie no, kurczę. Dobra. Mm, teraz sobie wycofam to. I let's go.
Tu zjeżdżamy i robimy sobie drifty. Wow! Ale skok. Następny skok. A ja myślałam, że to się zaskoczy. No. Antena mi nie pozwoliła. Teraz się będą musieli rozpędzić. I... Mm, aż wiem drifty. Naprawdę fajne, bardzo fajne rzeczy. Fajnie zrobiłem. Takie rzeczy fajne robię. Przefajne robię. Uhu, ale mi się udało. Naprawdę. Fajnie mi się to udało. Taki rozpędu. Nie. To przefajne. Mm. Aj, myślałam, że tu wjadę. Nie wjechałam. Muszę tak zrobić. O. O. Mm, no to wjechać muszę. To się będzie... A! <laughs> Kurczę, spadłam. Nie wiem, czy to było dodane, czy to było wcześniej? Nie wiem, bo wcześniej chyba tego nie widziałam. No kurczę, tylko nie mogę być rozpędzona właśnie. Wtedy to mi się nie uda. Mm, mm, kurczę. Dobra, będę jechać. Jedziemy! O, tam jest następny skok. No myślę, kurde. Czemu to się nie udało? Miało mi się udać. No, jeszcze raz. Jeszcze raz. Nie poddaję. No, czemu to mi nie wychodzi? Hmm. Nie wiem. Dobra, nie poddajemy się.
Nie mogę się poddawać. Pamiętajcie, wy też się nigdy nie poddawajcie. Ale skręt! A tak to mogę zaliczyć. Fajny skręt. W ogóle tu gdzieś to było. To chyba tu było. No, Brookhaven R P jest taka... Aj, tu nie było. Taka dziura. I tam jest całe Brookhaven. I się wtedy jest pod Brookhaven R P. Szukam tej dziu- dziury. No, bo jak wiem, to ona właśnie gdzieś jest między trzy, trzydzieści, dwadzieścia trzy, między dwadzieścia cztery. Chyba to ta. Ta? Nie. A ta! No to, to, to. Widzicie? Ta dziura. Tam i tu jest Brookhaven R P. Wcześniej myślałam, że to jest niewidzialne, ale to tak naprawdę się spada pod ziemię. Wezmę sobie latarkę, bo tu nic nie widać. To jest już miejsce czarne, tak jak widzicie. Jak nie ma światła, to jest miejsce czarne. Wow, dobra. Przeepicko. Bo chciałam właśnie, żeby Brookhaven R P takie było. Lub realistyczne. Realistyczne to by było jeszcze lepsze. Naprawdę. Wracamy do motocykla. I let's go do domu. Teraz się... Uj. Unik. Dobra, teraz na wolno. Ła, kurczę! Ja nie mogę, to tak szybko jedzie. No nie wiem. Mm, mm. No, aż mi to skręca się. No to gdzie ty jedziesz? Ty nie umiesz jechać. On wreszcie ujechał. Mm. Tworzę sobie. O, moja ręka dołączyła. No widzowie, skoro już dobijamy aż tyle, to będę więcej robić filmów częściej. A teraz muszę naprawdę się pożegnać. To było dziś na tyle. Pa!